Witajcie, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym moim wideo. Na dzisiaj przygotowałam dla Was znowu bardzo fajny, bardzo delikatny wzór warkoczowy, warkoczyki, które są tylko z dwóch oczek. Ja będę je robiła bez drutu pomocniczego, bez drutu do, do warkocza, ale będę Wam mówiła dla tych z Was, którzy nie potrafią tak robić warkoczyków jak ja, będę Wam mówiła, co macie robić, jak macie zostawiać te, to oczko na drucie pomocniczym. To jest jego prawa strona, lewa strona jest prawie można identyczna powiedzieć, tylko że tutaj schodzą nam te y, lewe oczka. A więc w moim przypadku świetny <laughs> wzór na, na szaliki. Ja znalazłam to w starym, bardzo starym zeszycie, starej gazecie Sabrina. Dostałam od koleżanki kiedyś już bardzo dawno. Słuchajcie, ja nawet nie mogę znaleźć tutaj, z którego roku to jest. Nie ma znaczenia. Tu jest bardzo dużo wzorów na skarpety. Na skarpety jest bardzo dużo wzorów i słuchajcie, będę Wam może powoli pokazywała niektóre z nich, z tych wzorów. Tutaj zrobiłam, jest szkic, więc nie muszę go powtarzać, ja tylko Wam pokażę jeszcze tutaj szybciutko. To jest ten wzór, ta skarpetka. Jest bardzo fajna, jak będziecie robili włóczką do skarpet, to bardzo fajnie na pewno wyjdzie, bo ja robiłam to tutaj, tą próbkę dla Was na dwóch drutach grubszą włóczką. Wzór, który możecie wykorzystać na okrągło, na drutach na okrągło robiąc, jak również w rzędach. Ja z Wami będę robiła dwa raporty na szerokość w rzędach i jeden raport na wysokość. Mamy liczbę podziel-, y, oczek podzielną przez osiem plus dwa oczka brzegowe na wysokość dwadzieścia cztery rzędy czy dwadzieścia cztery okrążenia. Jeżeli robicie w okrążeniach, to nie macie tych oczek brzegowych, tylko macie liczbę oczek podzielną przez osiem. Jeżeli mamy tutaj prawe oczka w pierwszym rzędzie, to one nam schodzą, rzęd, ja mówię teraz o rzędach parzystych, one nam będą schodziły w rzędzie parzystym jako lewe i takie przerabiamy. W okrążeniach przerabiacie te parzyste rzędy też jak oczka schodzą z drutu, ale jeżeli tu macie prawe, to one będą w parzystym okrążeniu jako prawe przerabiane. Jeżeli macie lewe oczka w parzystych rzędach, to one Wam schodzą jako prawe oczka i takie przerabiacie. W okrążeniach przerabiacie je na lewo w parzystych okrążeniach. To wszystko, ten szkic Jest na początku tego wideo. Możecie go sobie przerysować, on nie jest wcale trudny i zabieramy się za robotę. Pierwszy rząd. W pierwszym rzędzie czy w pierwszym okrążeniu mamy wszystkie oczka na prawo. Obojętnie jak one Wam po ostatnim Waszym y, raporcie na wysokość schodzą, tu schodzą mi jako lewe oczka, pomimo tego ja je przerabiam na prawo. Te, które schodzą mi z drutu jako prawe oczka, przerabiam pod tylną ścianką. Te, które schodzą mi tutaj z drutu jako lewe oczka, przerabiam wsuwając drut prawy pod przednie ścianki. Odwracacie robótkę i robicie drugi rząd lub drugie okrążenie. Jeżeli robicie w okrążeniach, to robicie wszystkie oczka na prawo, jeżeli w rzędach, to robicie wszystkie oczka na lewo. Trzeci rząd, oczko brzegowe, a następnie mamy jedno oczko prawe. Kolejne dwa oczka przerabiamy na lewo. Pierwszy i drugie. Następnie mamy dwa oczka prawe znowu i znowu dwa lewe. Raz i dwa. Jedno oczko prawe. To był pierwszy raport. Raport. Rozpoczynamy drugi. Prawe, dwa lewe, dwa prawe, dwa lewe i jedno prawe. I u mnie jest już oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracacie robótkę i przerabiacie kolejny rząd czy okrążenie, tak jak oczka schodzą Wam z drutu. Rząd piąty. Po oczku brzegowym robimy pierwszy warkocz. I w tym wypadku bierzemy jedno oczko na drut pomocniczy i zostawiamy je przed robótką. Kolejne oczko, które jest na lewym drucie, przerabiacie na lewo. Następnie to oczko z drutu pomocniczego przerabiacie na prawo. Jedno oczko lewe, dwa prawe i znowu jedno lewe. I teraz bierzecie jedno oczko na drut pomocniczy i zostawiacie za waszą robótką. Kolejne oczko przerabiacie na prawo, a następnie to z drutu pomocniczego przerabiacie na lewo. Pierwszy raport zakończony i rozpoczynamy drugi raport. Jedno oczko na drut pomocniczy zostawiacie przed robótką, kolejne oczko przerabiacie na lewo, a następnie to z drutu pomocniczego przerabiacie na prawo. Jedno lewe oczko, dwa prawe, jedno lewe. Jedno zostawiacie za robótką, kolejne oczko przerabiacie na prawo i to z drutu pomocniczego przerabiacie na lewo i macie już oczko brzegowe, przerabiam na lewo. Odwracacie robótkę i robicie wszystkie oczka tak jak schodzą z drutu. Siódmy rząd. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy jedno oczko, które przerabiamy na lewo. Kolejne oczko jest oczkiem prawym i znowu jedno lewe. Następnie mamy dwa oczka prawe, jedno lewe Prawe i lewe. Drugi raport, jedno oczko na lewo, kolejne na prawo, znowu jedno na lewo, dwa prawe, jedno lewe, jedno prawe, jedno lewe. I u mnie jest już oczko brzegowe. To był teraz siódmy rząd. Rząd dziewiąty. Oczko brzegowe, a następnie mamy jedno oczko, które przerabiamy na lewo. Następnie jedno oczko bierzemy na drut pomocniczy i zostawiamy przed robótką. Kolejne oczko z lewego drutu przerabiacie na lewo. I to oczko z drutu pomocniczego przerabiacie na prawo. Dwa prawe oczka. I teraz mamy jedno oczko na drut pomocniczy, ale tym razem zostawiamy je za robótką. Kolejne oczko przerabiacie na prawo, a następnie to oczko z drutu pomocniczego przerabiacie na lewo. Robimy jedno lewe oczko, raport zakończony, kolejny raport, jedno oczko na lewo. Jedno bierzecie na drut pomocniczy i zostawiacie je przed robótką. Kolejne oczko przerabiacie na lewo i to z drutu pomocniczego przerabiacie na prawo. Następnie mamy dwa oczka, które przerabiamy na prawo i znowu jeden mały warkoczyk, jedno oczko na drut pomocniczy za robótką, kolejne oczko przerabiacie na prawo i to z drutu pomocniczego przerabiacie na lewo. Jedno lewe oczko i u mnie jest już oczko brzegowe. Odwracam robótkę i robię kolejny rząd czy okrążenie, tak jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w tej chwili w jedenastym rzędzie i rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy dwa oczka lewe i cztery oczka prawe. I znowu dwa lewe. Raport zakończony, kolejny raport, dwa na lewo i cztery na prawo. I dwa lewe i u mnie jest już oczko brzegowe. To był teraz jedenasty rząd. Rząd trzynasty. W rzędzie trzynastym czy w okrążeniu trzynastym wszystkie oczka przerabiacie na prawo. Obojętnie jak one Wam w tej chwili schodzą z tego drutu, przerabiacie je na prawo. Ja przerabiam te, co schodzą z drutu jako prawe pod tylnią ścianką, wsuwając prawy drut. Te, które schodzą mi z drutu jako lewe, przerabiam na prawo, ale wsuwając drut prawy pod przednią ściankę. Odwracacie robótkę i robicie kolejny czternasty rząd czy okrążenie, tak jak oczka schodzą Wam z drutu. Jesteśmy w piętnastym rzędzie. Po oczku brzegowym przerabiamy jedno oczko na prawo, następnie mamy dwa lewe oczka. Pierwsze i drugie.
Następnie mamy dwa prawe. Musiałam na szkic popatrzeć, bo dwa prawe i znowu dwa lewe. Raz i dwa. Jedno prawe. Raport zakończony. Rozpoczynamy drugi raport. Prawe, dwa lewe, dwa prawe. Oj, zaraz zgubię to oczko. I dwa lewe. Pierwsze i drugie. I jedno oczko na prawo. Oczko brzegowe przerabiam na lewo, odwracam robótkę i robię kolejny rząd, tak jak oczka schodzą z drutu. Siedemnasty rząd, siedemnaste okrążenie, oczko brzegowe, a następnie mamy jedno oczko, które przerabiamy na prawo i jedno na lewo. Kolejny warkoczyk, jedno oczko bierzecie na drut pomocniczy i zostawiacie za robótką. Kolejne oczko przerabiacie na prawo, a następnie to z drutu pomocniczego również na prawo. Kolejny warkocz, jedno oczko przekładacie na drut pomocniczy, zostawiacie to przed robótką. Kolejne oczko przerabiacie na lewo, a następnie to oczko z drutu pomocniczego przerabiacie na prawo. Jedno lewe oczko i jedno prawe. Powtarzamy kolejny raport, robimy jedno prawe, jedno lewe, jedno oczko na drut pomocniczy za robótką, kolejne oczko przerabiacie na prawo, a następnie to oczko z drutu pomocniczego na lewo. I jeszcze jeden warkoczyk, jedno oczko na drut pomocniczy przed robótką, kolejne oczko przerabiamy na lewo i to z drutu pomocniczego na prawo. Robimy jedno oczko lewe i jedno prawe i u mnie już jest oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był teraz siedemnasty rząd. Dziewiętnasty rząd, brzegowe, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe i jeszcze jedno oczko na prawo. Następnie mamy dwa lewe oczka i znowu jedno prawe, jedno lewe, jedno prawe. Drugi raport, prawe, lewe, prawe, dwa na lewo, jedno na prawo, jedno na lewo i jedno na prawo. I u mnie już jest znowu oczko brzegowe na lewo. To był dziewiętnasty rząd teraz. Dwudziesty pierwszy rząd. Znowu warkocz. Po oczku brzegowym robimy jedno oczko prawe. Następnie bierzemy jedno oczko na drut pomocniczy i zostawiamy je za robótką. Kolejne oczko przerabiamy na prawo i to oczko z drutu pomocniczego przerabiamy na lewo.
Robimy dwa lewe oczka i znowu warkoczyk. Jedno oczko na drut pomocniczy zostawiacie je przed robótką. Kolejne oczko, które jest na lewym drucie roboczym, przerabiacie na lewo, a następnie to oczko z drutu pomocniczego przenosicie na lewy drut roboczy i przerabiacie je na prawo. Jedno prawe oczko. Kolejny raport. Jedno prawe, jedno na drut pomocniczy za robótką, kolejne przerabiacie na prawo, a następnie to z drutu pomocniczego na lewo. Dwa lewe oczka i teraz bierzecie jedno oczko na drut pomocniczy i zostawiacie je przed robótką. Kolejne oczko przerabiacie na lewo, a następnie to z drutu pomocniczego przerabiacie na prawo. Jedno oczko prawe i u mnie już jest oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie tak, jak oczka schodzą z drutu. Rząd dwudziesty trzeci. Oczko brzegowe, a po oczku brzegowym mamy dwa oczka na prawo. Następnie mamy cztery oczka lewe i dwa prawe. Rozpoczynamy kolejny raport, drugi, dwoma prawymi oczkami, cztery oczka na lewo i dwa na prawo i oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie ostatni, dwudziesty czwarty rząd, czy dwudzieste czwarte okrążenie, tak jak oczka schodzą z drutu. I to wszystko. Teraz jak ten rząd, czy to okrążenie zakończycie, dojedziecie tutaj do końca, wszystkie raporty już zrobiliście, obojętnie ile ich macie, to rozpoczynacie znowu od pierwszego rzędu. Od pierwszego rzędu lub od pierwszego okrążenia. Wzór jest naprawdę bardzo ładny i można powiedzieć bardzo łatwy. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dziękuję Wam za, wasze odwiedz- za, za to, że odwiedziliście znowu mój kanał. Będę się cieszyła, jak znowu u mnie zawitacie. Życzę Wam miłego dnia i przede wszystkim zostańcie zdrowi. Na razie, cześć.